Cześć, witajcie. Sony Xperia Z oferuje taką funkcję, która nazywa się Mobile Bravia Engine. Pozwala ona na poprawienie jakości wyświetlonego obrazu poprzez poprawienie ostrości, kontrastu oraz ożywienie barw. Więc tak. Ta funkcja miała też miejsce w smartfonie Sony Xperia S i ten smartfon nie był mój oczywiście. Był to smartfon, który był prezentowany w salonie od Sony oczywiście. To już było tam rok temu, kiedy to jeszcze był topowy model tego producenta. I postanowiłem się przekonać, czy ta funkcja w ogóle działa, włączając ją i wyłączając. Jednak według mnie wtedy to jeszcze ona jakoś tam może robiła różnicę, ale nie tak dużą jak teraz. Zaraz wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Znajdą się pewnie tacy, którzy wiedzą, jak ta funkcja działa, używają jej. Też tacy znajdą się, którzy po prostu nie wiedzą, po co ona w ogóle jest i jak ona działa i czy w ogóle jest różnica, jak się ją włączy bądź wyłączy. Ja chciałem wam właśnie pokazać, jak to wszystko działa. Oczywiście ta sama funkcja jest dostępna do włączenia w ustawieniach wyświetlacza. Jeżeli wejdziecie w ustawienia i potem wyświetlacz. No i ona widnieje na samej górze, na samej górze listy, więc tam nie musicie jakoś tam szukać. Ta nazwa też jest taką, jakby to powiedzieć, wyróżniona troszkę, bo widać ją od razu po wejściu do tych ustawień. Więc tak, otworzę sobie te ustawienia i mam otwarty jeszcze album tutaj, w tym oczywiście mam otwarty album w tle i wybierzemy sobie jakoś tam jakąś fotografię, która jest dosyć, jakby może, można powiedzieć, kolorowa, żeby to było widać tą różnicę. Kurczę, żeby to też było w miarę widoczne. Dobra, może to. I zobaczcie, oj, przepraszam <laughs> bardzo. Zobaczcie, może to przybliżę wam troszkę. I zobaczcie, mam teraz włączoną funkcję, tak? Teraz sobie włączę znowu ustawienia. Może teraz album znowu. Wrócę. I przypatrzcie się uważnie teraz na kolor nieba. Jak się ta barwa zmieni, ten kolor, jak się zmieni po włączeniu tej funkcji z powrotem. Zobaczcie, niebo teraz jest takie jakby trochę bardziej wyblakłe, a po włączeniu funkcji jest ono takie bardziej jakby żywsze, tak to można powiedzieć. Kolor jest od razu inny jakby, przynajmniej w moim odczuciu. Nie wiem, czy to będzie widać też na kamerze, ale najlepiej włączyć sobie po prostu jakość HD, nie tam 360p, tylko HD. Wtedy będzie to najlepiej widać. Aha, właśnie kwiaty jeszcze. Żeby to było prosto, to w lewym dolnym rogu to zrobię. Zobaczcie. Szumy są, troszkę szumów jest, tak? Tutaj widzicie, że są lekkie szumy. O właśnie, szumy, też poprawia też szumy. Nie powiedziałem wcześniej. No to jest właśnie ostrość, między innymi. Więc widzicie, szumy są, no nie są jakoś tam strasznie duże, ale zobaczcie, włączę teraz tą funkcję z powrotem.
Wyłączę tą funkcję, album znowu wejdę. I przypatrzcie się znowu na te kwiatki, tak to można powiedzieć. I szumy są zdecydowanie większe. A teraz ja znowu tą funkcję włączę. Znowu ją włączę tutaj. Oj, nie to. Album. I zobaczcie, że te szumy są znacznie, znacznie mniejsze. No, teraz te kwiatki są rzeczywiście bardziej ostrzejsze. No i no, są te szumy, tak, ale oczywiście są o wiele, wiele mniejsze. Jeżeli chodzi o to, jakie to jest zdjęcie, sobie zobaczymy jeszcze. Aha, co można jeszcze dodać? Ta funkcja działa w oparciu o to, że nie jest ona jakoś tam wbudowana w ten hardware system tego telefonu, tylko to jest oczywiście software, tak, który to, czyli oprogramowanie, które poprawia tą jakość zdjęć poprzez właśnie podwyższenie tego kontrastu, ożywia barwy, tak, no to jest tylko oprogramowanie, które można zainstalować na innych też telefonach. Też są te oczywiście jakieś tam modyfikacje, które są dostępne między innymi na Galaxy S3, nie wiem jak to tam działa. Może kiedyś Wam pokażę, jak mi się to uda zainstalować. I to pewnie będzie działać inaczej niż na Sony, bo to oczywiście jest sama funkcja od Sony, więc to no, są jakieś tam prawa autorskie, tak, i to całkowicie na pewno się nie uda przeportować. Szukam teraz tego zdjęcia, które mogę Wam pokazać jakby te barwy, żeby to wyglądało jakoś w miarę fajnie. O właśnie, na przykład to zdjęcie. Zobaczcie, że może włączę tą funkcję z powrotem. No niestety tak muszę Wam pokazywać, bo <laughs> tak to najlepiej widać. Zobaczcie, przypatrzcie się na barwę kwiatów, tych tulipanów, tak? Chyba tak, tulipanów. Jeżeli to ogląda jakaś pani, to proszę was, żeby mnie poprawiła, bo tutaj nie bardzo się na tych kwiatkach znam. <laughs> Okej, dobra. Zobaczcie, na tą barwę tych kwiatków, niech to będą kwiatki, że ona jest tak jakby taka lekko wyblakła. Teraz jak włączę tą funkcję z powrotem, to zobaczcie, że ta barwa tych kwiatów nabiera koloru i szumy są rzeczywiście tutaj o wiele mniejsze. Przypatrzcie się na tą jakby wnękę w tym kwiatku, tak to można powiedzieć. Tą czerń, oczywiście, to, a właśnie, czerń też jest głębsza przez to, między innymi. Przepraszam, że tak urywkami to wszystko mówię, no bo no niestety nie bardzo znam się na tych smartfonach od Sony. Znaczy, to znaczy nie jest to jakoś tam trudne do pojęcia, no ale czytałem na temat tej funkcji troszkę, ale za bardzo się to nie wczytałem. Miałem do czynienia z tą funkcją wcześniej troszkę, więc mam trochę o tym pojęcia, jeżeli chodzi o to. Zobaczcie na szumy, że są też troszeczkę teraz większe te szumy. Włączyłem teraz tą funkcję. Może teraz, o, zobaczmy na ten kwiatek. Niech tu będzie ten. Są troszkę większe te szumy, tak? Teraz włączę. Włączę tą funkcję, przepraszam, że tak mylę cały czas. Włączę ją znowu.
I zobaczcie, że te szumy są o wiele, wiele mniejsze, tak? Widać tą jakby obramowanie tego płatka, tego kwiatku. No już widać o wiele lepiej, tak? Tutaj te jakby, prawda, ten wzorek tych kwiatów widać lepiej. No po prostu ostrzejsze zdjęcie się z tego wszystkiego robi. Ostrzejsza fotografia. Co tu jeszcze? Jak mam tutaj wam pokazać tutaj? O, zobaczcie, że te zdjęcia, które teraz przewijam, one po jakimś czasie... A nie, teraz akurat nie. O, teraz akurat nie. Po jakimś czasie dopiero tą barwę łapią, tak? Tutaj widzicie, że... O, teraz znowu zmieniła barwę. No to tutaj akurat nie. Na przykład... O, też znowu zmieniła barwę, tak? No to tak jak powiedziałem, to jest tylko to jest jakby wszyte w oprogramowanie, więc tutaj nie ma żadnej mowy o tym, żeby to był hardware tego telefonu. To jest po prostu oprogramowanie, które poprawia, tak jak powiedziałem wcześniej, jakość zdjęć. O, na przykładzie tych skał. Zobaczcie, że w przybliżeniu na te skały, tak? Tutaj ta ostrość jest troszeczkę, no jest tutaj, widać te jakby, prawda, te pęknięcia tych skał. Teraz jak znowu wyłączę tą funkcję i znowu powiększę na te skały, to widzicie, że szumy są o wiele, wiele większe. No tutaj już nie widać te wnęki, te pęknięcia, prawda, tych skał, ale no, są one mniej widoczne. Tak? I ta barwa też tego nieba jest troszeczkę lekko wyblakła. I w ogóle kolory są takie nieżywe, tak? Zobaczcie, że teraz znowu włączę tą funkcję, wejdę w album. O, i zobaczycie, że teraz kolory są w ogóle inne, tak? To są żywsze kolory i po prostu widać, że to jest, i ta funkcja jednak działa. Aha, to haczyk, tak? To jest pewien haczyk, który, więc tak, ta funkcja działa tylko i wyłącznie w zdjęciach i filmach. Nie działa w interfejsie na przykład systemu, przez to nie poprawia ogólnej jakości wyświetlanego obrazu w systemie, czyli tam w interfejsie między innymi. Nie wiem, jak to się ma w aplikacjach, może tam kiedyś wam nagram filmik. Jeżeli chodzi też o kolorystykę tego, jakby ten, prawda, te barwy, które oddaje ten wyświetlacz, też tam nagram porównanie z Galaxy S3, więc tutaj nie martwcie się o to. Jeżeli chodzi o film, no tutaj filmu nie będę włączał, bo to jest, bardziej musiałbym kombinować tak z tą, żeby to wyłączyć i włączać. Mam nadzieję, że wam pokazałem, na czym to polega, że w ogóle to działa, tak, ta funkcja. No i myślę, że jeżeli nie macie jej włączonej, to włączcie sobie ją, bo się rzeczywiście opłaca. I ona też dzięki temu poprawia właśnie jakość zdjęcia, nie tylko właśnie tych jakby wbudowanych w telefon, tylko też naszych zdjęć, tak, tych wszystkich obrazów, które są po prostu robione przez na przykład aparat, czy też filmów. Zachęcam Was oczywiście do używania tej funkcji. Mam nadzieję, że ten film Wam pomoże, bądź nie wiem, jakby tą drogę, prawda, pozwoli Wam zrozumieć ten film, na czym ona w ogóle polega.
No troszkę długi ten film jest, bo tam ponad 9 minut już. Ale to wszystko tylko dla Was, tak, żeby tam pokazać te, czy to w ogóle, na czym to w ogóle ta różnica polega, bez i z włączoną tą funkcją Mobile Bravia Engine. Nie, no widzicie, że ta funkcja od Sony rzeczywiście daje radę, rzeczywiście działa. No tutaj będę jeszcze dodawał. No wszystko tutaj Wam pokazałem już w filmie, tak. Jeżeli macie oczywiście jakieś pytania, to piszcie w komentarzu. Najlepiej. Zapraszam Was oczywiście do tego. Okej, dobra, filmik ma już 10 minut prawie. Ja się z Wami żegnam. Myślę, że Wam pomogłem. Trzymajcie się ciepło. Cześć, hej.